Witam bardzo serdecznie. Dawno mnie tutaj nie było właśnie na tym kanale, ale wróciłem i teraz powiem, dlaczego mnie nie było, dlaczego usunąłem wszystkie filmy. No ogólnie dużo się całkiem tutaj wydarzyło, ale filmów nie było dlatego, ja chciałem już wcześniej nagrać, ale no niestety straciłem, zapomniałem bardziej, jak tutaj się tego wszystkiego hasła, logowania się zapomniałem do mojego konta, też je straciłem, ale udało mi się je odzyskać. Właśnie to konto na YouTubie, udało mi się je odzyskać. I będę teraz dla was nagrywał te filmy. Będę wstawiał. Nie będą one tak często, ale powinny się pojawiać. Będę nagrywał Roblox, Minecraft, Brawl Stars, Stumble Guys, różne jeszcze gierki. No, będzie się tutaj działo. Chciałbym również włożyć więcej pracy po prostu, żeby te filmiki lepiej wyglądały. Więc wiecie, będę więcej nad nimi pracował, będę robił jakieś miniaturki fajne, fajny styl prowadzenia, pojawią się tutaj różne rzeczy, różne gierki. Będę nagrywał z innymi youtuberami również. No, więc to jest mój cały temat powrotu, a filmu usunąłem dlatego, bo wiecie, nie było mnie to już bardzo dawno. Nagrywając na przykład Robloxa czy inną grę, byłem tutaj może z 2 lata temu, a potem zacząłem, wiecie, nagrywać jakieś tam pociągi, dubbingi i to w ogóle nie było to i stwierdziłem, że z tego zrezygnuję, usunąłem filmy, bardzo tego żałuję, że te filmy usunąłem, ponieważ tutaj była już dosyć taka historia, wiecie, że no coś było na tym kanale, te wyświetlenia były, no działo się tutaj coś, a teraz zaczynamy nie od nowa, ale kontynuujemy od nowa, jakby to powiedzieć. Więc filmy będą się pojawiały za jakiś czas sobie pierwszy film, znaczy drugi, ale pierwszy taki, wiecie, normalny film na tym kanale, więc ode mnie to chyba by było na tyle. Dzięki, cześć. I widzimy się.